Pierwszy horror jest z SpongeBobem. Ta gra SpongeBobem zawsze były dobre, więc mam wysokie, wysokie oczekiwania.
Hey, SpongeBob, wake up. We must find Squidward. It's already dark.
Hello, have you seen Squidward?
Psychopaci to robią. Halo, kurwa, ty to? Halo! <laughs> Nie ma chyba easter egga żadnego.
Do you remember that crazy flying guy with a leaf blower?
Yes.
Well, I guess he crashed.
Ja pierdolę, tu coś wyskoczy.
Did you hear this?
Co? Ja jest... Nie wiem, zacząłem dopiero.
O kurwa, goni cię Patryk.
No nie, to mi ziomo.
To twój domo.
Kalmara szukamy.
Z Kalmara.
To jest tu kto?
No i David mówi, że się nienawidzi.
A. <laughs> O kurwa, widziałeś go?
Widziałem, chciałem Patryka, ale nie ma chyba.
Jeba. No patrz, kurwa!
Co? Jesteś opętany.
Nie no, był tu, przysięgam.
Ja się bardziej tego Patryka boję niż kurwa tej gry, człowieku. Widzisz, jak on na ciebie patrzy?
<laughs> Nie wiem, co ty? To ziomek jest, ale...
Jaka światła.
Co ty gadasz, że mogę autem?
To łódka jest, człowieku. Ty, ducho...
Co? <laughs> Co, co on tu kurwa robi?
Duchowy rower, ojciec Mateusz zapierdala.
Ty pa, jest tam! A nie, to...
Okay, Patrick, okay, Patrick, go to the other
Ty,
Co?
switch.
używasz tego?
Nie.
The same time.
Dobra, Patryk, klikaj guzik. Jest tam!
Let me count and press when I so.
Tak, kurwa, co?
Four, seven, twelve, twelve. What comes next?
Jak on jest tu?
No.
No debilu, klikaj guzik.
No, no. I was not ready. Let me count and press when I say so. Four, seven, twelve, twelve. What comes next?
Co mam z nim zrobić, jak on jest upo?
No.
Ja mogę tu ten? Dobra. <laughs> Chuj, zrobię jaką furę teraz w środku.
Tam szmato.
There is Squid. There is Squidward.
Squidward, we have been looking for you all day.
Hi, Squidward. Why are you in a cage?
SpongeBob, Patrick, I am happy to see you, really. Would you be so kind and help me out? The Tentacle Acres is a trap. They know me here. They are cannibals.
Dzięki.
They have eaten the little ones. I am next. I tried to fly away with the leaf blower, but I crashed. So they knocked me out and threw me in a cage. And the key must be somewhere near here.
Dobra. Jak to jest kalmar, to kto był...
Maybe you see them gather at the park?
Please hang in there. We see what we can do. Either we find the key or there is another way.
Yes.
Ja pierdolę, co stąd wykręcić tym gównem. A nie, dobra, jednak idzie.
Run over them.
<laughs> Co to kurwa jest? No tak horrory to ja rozumiem. Pan już się nie boi. Dobra, gdzie jest park? A, tak kurwa, że byłem w parku. Gdzie te szmaty?
What is this, Pat? What is this, Patrick? This does not look good.
To go oskurowali!
Yippee! I got the key.
Dobra, autem, autem, Patryk do auta. Dobra, spierdalaj stąd.
Thank you. I thought I wouldn't die today. Now let's get us out of this place.
Jest, jest. Jest Patryk, jest Patryk.
SpongeBob, get us out of here.
Dobra, kurwa, spokojnie, jestem driver. O kurwa. Coś za proste to jest.
Crash on the side fast.
Ja...
What is this place?
Oh, hell's rising.
Oh no, do you see this in front of us?
Ja chuj wie, co się dzieje w tej grze, człowieku.
Come on, we get through this nightmare.
Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale widać, że gra dla dzieci jest zrobiona. Co to za mechaniki? Ja mam się na tym rozjebać niby? Człowiek, jestem weteranem Terrarii. Nie ma opcji, takie coś mnie rozjebie. Ty, robi się ciężko. Może ja to muszę zbierać?
You need to boost.
Nie no, nie ma...
We can't go yet. We are trapped inside a dream. Clear Squidville of the demons to break the spell.
I have the burning leaf blower. Let's claim this place.
<laughs> Nie no dobra. O chuj chodzi w tej grze. A gdzie są kurwy? Będziemy ich palić żywcem wszystkich. Kurwa.
I need to find more fuel.
Chuj to chodzi, ty no. Wypierdolę się zaraz. <laughs> Co jest kurwa i co mam... Nawet nie wiem, czy mam ich palić. <laughs> Nie, to nie zawiązałem żadnego historycznego eventu. Dobra, no jednak to nie jest horror, no. Jednak po prostu gra o SpongeBobie to jest.
Dawaj jakiegoś okniata prajsz.
Może FNAFa. Może innym razem. Ale następne gry jakie są, to już są horrorami. Jedna dojebanie wygląda. No a się wypierdolę, to walę F cztery, bo ta gra jest zbugowana. Ich nie ubywa przecież, no ile mam ich zabić? No co jest? To patrz ile ich jest! <laughs> No, no ale jest zbugowana, no. Znaczy nie wiem, czy jest zbugowana, ale chuj wie o co chodzi. O, się fajczą. O, jest, jest, dobra.
Sleep well, Squidville.
Nie no, skończmy już gierę, jak już zacząłem. Zaraz pewnie koniec, i tak są krótkie te gry.
Thank you, SpongeBob. You saved us.
To tyle? Nie, no dobra. Zawiodła mnie ta gra. Zazwyczaj gra SpongeBobie były dojebane. Ja nie ma podjazdu kompletnie do tamtych. Dobra, kolejny DEPPART Prototype. To wyglądało dojebanie. No ta gra wyglądała zajebiście, ta gra wyglądała. Patrz, jaka tu grafa jest, ty od razu grasz, patrz. To za dobrze wygląda. Chuj, za dobrze to wygląda. Shoot. Widziałem jakąś broń na zapowiedzi. Mam nadzieję, że nie podoba mi się. Ko... Panie kolego. Co? Kurwa, na nic nie zrobiłem jeszcze, no przestań!
E. Ta gra jest chyba darmowa. Tak dobrze wygląda. O, jest! Kurwa mać, czemu tutaj... Dobra, nie no już mam pistolet, już się nie boję. Mam gnata. Dobra, daj mi pistolet, czy coś będzie zaraz. Do ujebania. sto procent. A! Kurwa! Czemu to takie głośne jest? Dobra, czekaj, muszę to ściszyć. Aż mi ukuło w sercu, naprawdę. Dobra, czekaj chwilę. Dobra, znowu się zacząłem bać. Ten pistolet to mi chuja pomoże jednak. Tam mnie kłuje w sercu. A w sumie kiedyś mi kuło bardziej, teraz już jest okej, ale... Zamknięte. Może wróci. W takich grach. Nie wiem, czy mogę wejść w taką ciemność. No, tu nie ma jakiejś latarki? To nie tu. To nie, troluje się mnie. Co? Nie. Trolujesz mnie na tym czasie, nie ma żadnego przejścia przecież, no. Ale, <laughs> dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem o co chodzi, żadnego przejścia nie widzę. Dobra. Gdzie niby? A, że tu. Dobra, że tego widać nawet nie było. Nie podoba mi się, że serce mi zaczyna bić.
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone sześć S, PlayStation.
Czuję przekichane. Oj. Ile mam ammo w tym bloku? Ruszyło się coś tutaj. Coś tu było.
Mogę podnieść? Jest. Gdzie się... Proszę, kurwa. Wszystkie dźwięki podziały. Dobra, git chyba. Teraz mam latarkę, no już. Nic mnie nie zaskoczy raczej. Kurwa! Nie wiem, ta gra jest pojebana, nie mogę w to grać, no. To wszystko za dobrze wygląda. <laughs> Ja pierdolę. Także nie ma jumpscare'ów B T W, banuję się kurwa za to. Dobra, czekaj, czekaj chwilę. To rozchodzić. Jest, nawet nie widziałem, co mi wyskoczyło. Mnie sam dźwięk zaskoczył. Nawet nie wiem, co to było. Dobra, idziemy do piwnicy. Ej, lak, lak, lak! Ładowało się coś. Saving. Nie jest dobrze. To ja sapię, czy to ktoś... Ktoś za ścianą sapie? Czemu ja to otwieram, jak... Tam ktoś jest chyba. To ktoś, to ktoś musi być.
Kiedy będzie można dodawać.
Nie, no dobra, jebać tego dyszaka. Naprawdę, to wygląda za dobrze jak na grę. To powinno być nielegalne robienie takich gier. Lód. Żaden V R. Jest to kto? To nie ja, to nie ja, to nie ja! Spierdalaj! Aaa! No, gdzie jesteś?
O kurwa. Jak to? Ty myślę, że mam in tego, nieskończone. Mogę... A dobra, jest. Chyba mam nieskończone, ale wolę nie ryzykować już. Nie wiem, ile mam wszystkie magazynki. Ej, trafiłem go! Trafiłem go tym zaporowym chyba. Opętane było. Suwaj dupę. Nie wiem czy... Nie no, coś tutaj musi być w tym, tym, w tym pomieszczeniu. Bo nic nie zabrałem. To jest. Klucze. To nawet nie, nie wiem, kiedy go trafiłem. Ja strzelałem na ślepo, to musiała jakaś kulka polecieć. Mam klucz. Gdzie ten klucz idzie? O, tutaj. Tutaj? Czy tu nic nie ma? A nie tutaj. Dobra, czyli to nie są demony, tylko to są jakieś ziomy po prostu. A nie mogę się wrócić, gdzieś tutaj to musi być. Już tak się nie boję. Kurwa, gdzie jest? Gdzie jest? Dobra, nie wiem. Oby nie było zbugowane, no. A, no tak. This way. Więcej tych strzałek powinno być, bo człowiek się gubi co chwilę, no. Słyszysz tę muzykę? A! Gdzie? No reloadzik. Pierdalaj. Idzie? Zatrzymamy kąt. Jak podaję od razu tapik. Chodź tu, chodź tu. Ja, ile tu z kątów dos... Na czysto? Przy ściance. Nie, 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 gdzie muzyka, gdzie muzyka? A to jest skurwysyństwo. Dobra.
Jest tu ktoś? Do dyszaka idziemy. Tego zioma trzeba iść. No wyskocz już, wyskocz. Jestem gotowy, wyskocz. A! Gdzie, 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 gdzie? Gdzie? Kurwa! Ładuj, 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 ładuj! A, już jeden! A! Kurwa! Nie dało się! Co? Co? Ale aim! Trafiłem wszystko, tanki są tylko. Dobra, gdzie był sejwik? Jaki to jest moment? Kurwa, co on tu robi już? Ładuj, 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 ładuj! Co on robi, no? Czemu on na respie był? Dobra, zapraszam, po kolei. Może reszta nie żyje już. <laughs> Gdzie, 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 gdzie? Zostaw mnie, kurwa! Trap, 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 trap! Nie wiem, nie da się, no! Popierdolona ta gra! Dobra, chłop, jeden jest na respie. Gdzie on jest? No i teraz go nie ma tutaj. Dobra, jeden za szafy wychodzi zawsze. Zostaw, zostaw, kurwa! Dobra, do kąta, do kąta, do kąta! Trzymamy kąt, trzymamy kąt! Gdzie jesteś, kurwa, gdzie jesteś? Leży. Aaaa! Strzelaj, no nie da się, no! Dobra, teraz się uda. Dobra, trzymamy kąt na tego. Trzy, trzy hity leży. Dalej. Dobra, tutaj.
Ostatni, ostatni, ostatni! Jest! Wszyscy! Dobra, ujebani. Ja się tak nie bałem przy horrorze, naprawdę. Światło w tunelu. Koniec. A! Co jest? Nie! Dobra, na spokojnie. A, kurwa, się nie boję, szmato jebana. Myślałem, że wyskoczy, ale tak to... I co jest? No tak, wywija. <laughs> Co tak? Aaaa! Ktoś, kto stworzył tą grę, jest jebaną dziwką. No i tylko tyle chciałem powiedzieć. To jebana gra była, no. Nazwa horroru, ja znam tą grę, no ta, tam gdzie tego SpongeBoba na przykład, na tej samej stronie była. Obok siebie były te dwie gry. Ta gra i SpongeBob. Tak, Deppart, przez dwa py. O kurwa, zajebista gra. I to było to, patrz to. I tu, tu jest SpongeBob, obok siebie. Te dwie gry. Za darmo była ta gra. Ta gra. N cztery B A, chłop się nazywa. Darmowe, takie zajebiste. Rzadko się zdarza taka gra. To są jego gry. O, Nice Child zrobił. On Dark Nice Child, Trapet. Tych innych nie graliśmy chyba, nie? Wrong Floor. Albo może to graliśmy już? Nie wiem, jak ma takie fajne gry, to możemy pograć też inne jego gry. Dobranoc, Wiesław. O, żółwia. Dobra, tyle horrorków chyba na dzisiaj. To widzimy się, nie wiem kiedy. Widzimy się na następnym streamie, no. Dobra, pa pa.